Dzień dobry, Panno, witam Cię bardzo serdecznie na Twoim króciutkim czytaniu na nów Księżyca w Wadze. Patrzymy, jaka rada od run na ten nów. Króciuteńko, jaka rada od run na ten nów. Zobaczymy, co tutaj energie będą chciały pokazać. Drogie panny, dla Was energia na nów Księżyca w Wadze. Popatrzymy, popatrzymy, co tutaj energie będą chciały nam przekazać. Co tutaj energie? Gebo. <laughs> Jaka rada? No, na pewno energie mówią, jeżeli ktoś ci coś podaruje, czy ktoś cię czymś obdarzy, no to tutaj trzeba pamiętać, żeby się zrewanżować. To po pierwsze. Po drugie, energia mówi, nie zatracaj swojej równowagi, czy to w związkach partnerskich, w małżeństwie, w kontaktach służbowych, czy w kontaktach prywatnych. Otwieraj się na miłość, tak? Otwieraj się na namiętność. Tutaj energia podpowiada, żeby manifestować, bo masz szansę otrzymać dar. Może to właśnie być dar w postaci wysłuchanej modlitwy, czyli tej manifestacji, tak? Więc jakby pięknie. Też, droga Panno, energie mówią tutaj o wprowadzeniu równowagi. Zadbaj o swoją równowagę, tak? Bo Gebo mówi nam tutaj o równowadze. Więc no, jest to energia partnerstwa też, więc otwieraj się na współpracę, na gościnę, na tutaj na taką też jasną i prawidłową ocenę sytuacji, tak? Jest to energia, która mówi, żebyś tutaj nie popadł w taki jakby spadek energetyczny i nie poczuł się zależny od kogoś, żebyś też nie popadła w taką niesamodzielność czy jakieś zniewolenie, więc tutaj energie mówią: zadbaj, zadbaj, tak, o relacje, tutaj zadbaj o ten ogień między tobą a małżonkiem, partnerem, tak, i zadbaj o tą indywidualność też swoją, no i obdarza, jeżeli ty zostaniesz obdarzony, tak, więc tutaj też w rekompensacie pamiętaj, tak, więc tutaj też zwróć uwagę, bo może pojawić się taka osoba tutaj do relacji i to może być nawet bratnia dusza, może stanąć na twojej drodze, ale zadbaj o równowagę, tak, tutaj energie nam mówią, tak, i w ten sposób tutaj, żeby zadbać o równowagę w swoim życiu, żeby pamiętać o tej równowadze, o tej swojej indywidualności, tak? Czy to w partnerstwie, żebyś nie dał się pochłonąć, tak? Partnerowi, czy właśnie zniewolić, tak? Czy partnerce, czy to szefowi w pracy, tak? Także tak tutaj energie nam mówią. No i też <laughs> mówią, daj się ponieść miłości. <laughs> Przechodź na szczebel wyżej, tak? W relacji. Podpowiadają energie. Musisz jeszcze na coś poczekać. No proszę, jeszcze trzeba na coś poczekać. Tutaj energie mówią. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Dokładnie, więc tutaj z cierpliwością, ze spokojem, zadbaj o siebie, tak, a pewne rzeczy jesteś w stanie wypracować, tylko na to potrzebny jest czas, tak, czyli tą równowagę, ten balans. No i trzeba postawić granice, tak, żeby tutaj uzyskać tą też indywidualność, tak, trzeba zadbać o siebie, o swoje sprawy i jakby podnosić to, że ty jesteś też ważny, ważna, tak? No jest to też energia podejmowania decyzji, tak? Więc tutaj też, jeżeli będziesz przed podjęciem jakiejś decyzji, to pamiętaj, najpierw postaw siebie na pierwszym miejscu. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.